Dzień dobry Państwu, Artur Siekaczyński, zapraszam na program Dzień Wschodzi. A dzisiaj po wyborach gościmy nie polityka, a naukowca, dr Łukasz Lewkowicz, Katedra Myśli Politycznej i Komunikowania Politycznego UMCS. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Panie doktorze, tak jak powiedziałem, nie chcieliśmy od razu polityka, bo politycy będą mieli teraz na nas prawie 2 tygodnie, ale mamy 100% już tych wyników. Rafał Trzaskowski 31,36, Karol Nawrocki 29,54, Sławomir Mentzen 14,81 i później wydaje się, że już ci mniej ważni kandydaci, ale mimo wszystko duże zaskoczenie, chyba Grzegorz Braun 6,34, Szymon Hołownia niecałe 5%. To jest, tak jak mówię, zaskoczenie, te wyniki, które teraz przytoczyłem.
No nie do końca, bo mi się wydaje, że po prostu sondaże, które były robione w tych ostatnich tygodniach przed wyborami, one troszeczkę jednak niektórych kandydatów zbyt mocno dowartościowały, a część osób jakby pominęła. Być może też ludzie odpowiadali podczas badań sondażowych, że nie głosują na jakąś osobę, a później jednak zagłosowali. Więc to pokazuje, że sondaże jednak, a wybory to jest zupełnie inna sprawa. Znaczy nie ma jakiegoś wielkiego zaskoczenia. Wydaje mi się, że największym zaskoczeniem mogą być wyniki tych głównych dwóch kandydatów, ponieważ wcześniej wydawało się, że Rafał Trzaskowski będzie miał jednak dużo większą przewagę nad Karolem Nawrockim, a ostatecznie okazało się, że te wyniki są dosyć wyrównane, co pokazuje, że jednak też przestrzelono w tych sondażach. No co do pozostałych kandydatów, jeżeli chodzi o Grzegorza Brauna, prawda, na którego pewnie głosowali wyborcy o takich bardziej skrajnie prawicowych poglądach, to ja tutaj właśnie stawiam taką tezę, że po prostu oni często się nie przyznawali w tych badaniach sondażowych, że będą na niego głosować. On był po prostu niedoszacowany. A co do pozostałych kandydatów, no to chyba na pewno słabym wynikiem charakteryzuje się Szymon Hołownia. Wydaje się, że jako marszałek Sejmu, jako taka osoba, która dosyć aktywną kampanię prowadziła w ostatnich tygodniach, to ten wynik chyba nie satysfakcjonuje.
To jest koniec politycznego projektu pod nazwą Trzecia Droga. Teraz już będzie tylko koalicja rządząca, która przejmie tak naprawdę tą większość, w znaczeniu, że Koalicja Obywatelska w tej koalicji wchłonie może część posłów, bo już są takie głosy, że PSL może się tam rozglądać, może jakiś przewrót całkowity i znowu koalicja z Konfederacją i z PiS-em.
Znaczy, wydaje mi się, że to jest trochę przedwczesne mówienie, że Trzecia Droga się rozpadnie, tak? Czy Polska 2050. No poczekajmy, no, kolejnym testem będą oczywiście wybory parlamentarne tam za ponad 2 lata. No ale to jest jakiś sygnał, że jednak ta popularność Szymona Hołowni nie jest tak duża, jak była w poprzednich wyborach, tak, prezydenckich, czy no, w tych ostatnich miesiącach, tak, że no sam Szymon Hołownia często podkreśla, że w badaniach takich, powiedzmy, nie poparcia politycznego, tylko takiego zaufania politycznego, on wciąż cieszy się bardzo wysokim zaufaniem, no ale jednak politycznie nie do końca. No być może on też bierze na siebie odpowiedzialność za no, te ostatnie półtora roku rządzenia. Czyli te wszystkie jakieś, powiedzmy, wpadki czy niezrealizowane obietnice, on jest również nimi obciążony, tak, naturalnie jako kandydat jednej z partii koalicyjnych. Ale ja bym był tutaj spokojny, bo ja też słyszałem wczoraj takie opinie ekspertów, że no, już zaraz będzie rozpad Polski 2050, czy tego projektu Trzecia Droga, że właśnie tak jak pan redaktor powiedział, że część przejdzie może do Koalicji Obywatelskiej, ale to chyba jest przedwczesne, poczekajmy trochę, prawda? Bo to jest 5%, około 5%, więc jest jakieś poparcie, natomiast chyba niezadowalające, bo ja rozumiem, że Szymon Hołownia raczej liczył na dwucyfrowy wynik, a jednak się okazało, że nie. No, mieliśmy bardzo wielu kandydatów, tak więc te głosy też się troszeczkę rozeszły. No, 13 kandydatów, no, z koalicji rządzącej również każda partia miała swojego kandydata, tak więc to też mogło mieć wpływ na to, że mamy takie poparcie, jakie mamy, ale poczekajmy jeszcze z takim ostatecznym, prawda, mówieniem, co się z daną partią stanie.
Ten wynik to jest taka mocna pomarańczowa kartka dla obecnie rządzącej koalicji, tego obozu rządzącego. No tak się o tym mówi, że generalnie może być ciężko Rafałowi Trzaskowskiemu, nawet o zwycięstwo w drugiej turze. Wszyscy mówią, i ludzie z PiS-u, i ludzie z koalicji rządzącej, że to będzie na żyletki.
Wydaje mi się, że tak, że to jest jakiś rodzaj ostrzeżenia, że jednak te półtora roku rządów, no część Polaków jest niezadowolona. I to pokazują te wyniki, które nie pokazują jakiejś dużej dominacji, tak, jakiejś przewagi kandydata nad swoim konkurentem. I teraz będzie pytanie właśnie najważniejsze, czy uda się zmobilizować po pierwsze swój elektorat, po drugie elektorat tych partii koalicyjnych, prawda, czy Szymona Hołowni, czy pani Biejat, ale też czy uda się zmobilizować te osoby, które w ogóle nie poszły do wyborów. Bo przypomnijmy, że dosyć duża grupa osób nie poszła. Oczywiście zawsze praktyka tych ostatnich lat pokazuje, że w drugiej turze zawsze była duża mobilizacja i często ta frekwencja była bardzo wysoka. No jak będzie teraz, to oczywiście zobaczymy. No ale to pokazuje, to znaczy wynik pokazuje, że te poparcie dla takich szeroko rozumianych partii centroprawicowych czy prawicowych, a z drugiej strony właśnie partii liberalno-lewicowych, czy głównie partii tworzących obecną koalicję rządową, że ten wynik centroprawicy jest wyższy delikatnie. Więc oczywiście dwaj kandydaci będą musieli teraz uzyskać poparcie tych pozostałych kandydatów, zmobilizować swój elektorat, zmobilizować tych, którzy nie głosowali, ale no jakby sytuacja jest taka, powiedzmy, nie do końca wiemy, co się wydarzy, tak? No mamy te 2 tygodnie, to jest bardzo krótki czas i nie wiemy, jaki będzie wynik. Tu nie ma jakiegoś, nie ma, powiedzmy, lidera sondaży, tak? Jest to bardzo wyrównane i wszystko się może zdarzyć.
Jesteśmy generalnie w sytuacji, takie odnoszę wrażenie, że mamy co najmniej kilkanaście scenariuszy i moglibyśmy tu tak naprawdę do wieczora dyskutować o tym, co się stanie, kiedy jeden kandydat powie to, drugi powie tamto. Ale generalnie, tak jak pan tutaj wspomniał, wydaje się, że ta zsumowana ilość elektoratu jednak po stronie Karola Nawrockiego, co jest chyba dużym sukcesem Prawa i Sprawiedliwości, ale tutaj moje pytanie, czy tutaj zdecyduje elektorat ten młody? 18-29 to jest ta najmłodsza grupa, która była badana i tam Sławomir Mentzen 36%, drugi Adrian Zandberg, który generalnie miał 4,86%, ale właśnie w młodym elektoracie 20%. To są dwie, można powiedzieć, chyba skrajności i wcale nie wygląda na to, żeby byli bardzo chętni do głosowania na ani Rafała Trzaskowskiego, ani Karola Nawrockiego.
No tutaj jest taka szansa, że oni mogą w ogóle nie pójść do wyborów. Bo to jest racja, że Sławomir Mentzen przede wszystkim ten młody elektorat zbierał. Nawet jak widzieliśmy te jego spotkania, których było bardzo dużo w tej kampanii wyborczej, czy nawet w Lublinie mieliśmy spotkanie, tam byli głównie młodzi ludzie, tak? Oczywiście część być może z nich nie miała praw wyborczych, ale domniemuję, że większość tak. I teraz jest pytanie, czy ci młodzi w ogóle pójdą głosować. Bo to też nie jest tak, że jeżeli dany kandydat powie, że głosujcie na kandydata X albo Y, to ci ludzie na pewno tak zrobią.
No tak, wyborcy to nie worek z ziemniakami, że można go przerzucać.
No, dokładnie. Tak, to nie jest takie jednoznaczne. Poza tym nawet środowisko Konfederacji jest podzielone, bo pamiętajmy, że tam jest ta bardziej liberalna strona, Nowa Nadzieja, którą reprezentuje Sławomir Mentzen. Z drugiej strony mamy narodowców, prawda? No, narodowcy, powiedzmy, może prawdopodobnie mają bliższe poglądy polityczne do Karola Nawrockiego i tutaj jest jakaś szansa, że ten elektorat zagłosuje. No ale już ta druga strona, bardziej liberalna, no trudno powiedzieć. Te poprzednie doświadczenia wyborów pokazywały, że często ten elektorat głosował również na kandydatów na przykład Koalicji Obywatelskiej, prawda? Więc to jest pytanie otwarte, czy tutaj dojdzie do jakiegoś dealu pomiędzy tymi kandydatami i czy ktoś po prostu wprost wesprze danego kandydata. Ja bym był tutaj ostrożny, czy Sławomir Mentzen coś takiego zrobi. Moim zdaniem nie.
No to na to wygląda, oni tak, konfederaci w tych wypowiedziach medialnych tuż po pierwszej turze, po tych wynikach exit poll, Tak podprogowo trochę, ale wspierają mimo wszystko Karola Nawrockiego. Natomiast tutaj też eksperci wskazują, że Adrian Zandberg i jego elektorat wcale niekoniecznie musi przejść w całości do Rafała Trzaskowskiego, no bo jest to jednak kandydat mocno antyestablishmentowy, który jest bardzo antyrządowy i tym to podkreślał w trakcie debat chociażby, czy w trakcie całej kampanii.
No dokładnie tak. No pamiętajmy, że on na początku tworzył koalicję rządową, Partia Razem była częścią tej koalicji, potem wyszedł, był bardzo krytyczny. W każdej kampanii właściwie on w dużym stopniu podczas tych debat krytykował przede wszystkim rządzących, panią Biejat na przykład, prawda, w tej ostatniej debacie. Więc moim zdaniem ten taki lewicowy elektorat, który patrzy często na działania obecnego rządu, niekoniecznie, może w ogóle nie pójść, tak? Znaczy to jest takie zagrożenie, że oni po prostu w ogóle nie pójdą głosować i będzie podobna sytuacja jak z elektoratem Sławomira Mentzena. I wątpię również, żeby Adrian Zandberg poparł na przykład Rafała Trzaskowskiego. Bardzo wątpię, żeby on to zrobił. Tak więc tu też jest pytanie otwarte, czy oni w ogóle pójdą głosować, czy nie. To jest wszystko otwarte na razie. Tak więc
Czyli jeszcze nie wiemy nawet, kto zdecyduje, no bo tak jak wspomniałem, jest milion możliwych scenariuszy. Jedna rzecz mi się rzuciła w oczy, jest całkiem spora frekwencja, pomimo tego, że wybory prezydenckie generalnie, a już tym bardziej w pierwszej turze, nie cieszą się jakąś szczególną popularnością, tak tutaj mamy 66%. Może być więcej, może być mniej, ale to i tak jest jeden z tych wyższych wyników w ostatnich latach, czyli zainteresowanie polityką rośnie.
dokładnie tak. Moim zdaniem tak. Znaczy ludzie chyba widzą, że jednak od ich decyzji zależy, jak ta Polska będzie wyglądała. No w mediach się cały czas mówi o tych wyborach. Mieliśmy te debaty, bardzo dużo debat w tej kampanii wyborczej, które naprawdę ludzi przyciągały przed telewizory czy przed ekrany laptopów. Więc to pokazuje, że ludzie się polityką interesują. Więc to nie jest tak, że te wybory prezydenckie są w jakiś sposób mniej poważnie traktowane niż na przykład wybory parlamentarne, które zawsze się wydają takie najważniejsze. Więc wydaje mi się, że tutaj była duża mobilizacja, chyba najwyższa po 1990 roku, jeśli się nie mylę. Jest bardzo wysoka, nawet biorąc pod uwagę, jaka była pogoda, bo ja wczoraj też oczywiście poszedłem zagłosować, ale było bardzo zimno, padał deszcz i tak sobie pomyślałem w pierwszym momencie, że ludzie po prostu nie pójdą, tak? Jest zimno, siedzimy w domu, a tu się okazało jednak, że to jest nie do końca prawda, że jednak ludzie zmusili się, poszli i to jest bardzo dobry sygnał. Wydaje mi się, że to jest taka właśnie dojrzałość społeczeństwa obywatelskiego, że chodzimy głosować. I to mnie akurat bardzo cieszy.
To tutaj, jak już jesteśmy przy procentach, to nie o frekwencję, ale o taką może trochę mniej ważną w tym momencie sprawę, ale tak jakby ten układ popisowy, bo tak się to o tym mówi, jakby zaczynał pękać, bo to jest najniższy wynik, zsumowany ten wynik to jest 60%, najwyższy wynik od lat.
Przy czym nie wiem, czy czeka nas wkrótce układ Konfederazem i nie wiem, czy to byłoby lepsze koniecznie dla Polski, ale na to wygląda, że być może w przyszłości, może wybory parlamentarne najbliższe, to już będzie rozniesienie tego układu.
No, ja bym tak jeszcze nie grzebał tych partii czy kandydatów, bo to jest faktycznie, to jest najniższe jakby sumowane, prawda, wyniki tych kandydatów z tych dwóch głównych środowisk politycznych od lat. Ale wydaje mi się, że to jest przedwczesne, prawda, takie mówienie, że przegrają. No, mamy za 2,5 roku wybory, tak więc oczywiście zobaczymy, jaki będzie wynik. Natomiast te układy, prawda, koalicyjne mogą się zmieniać. Wszystko będzie zależało, prawda. No, czasami eksperci sugerują, że to już takim naturalnym koalicjantem dla Prawa i Sprawiedliwości jest Konfederacja, ale czy tak będzie, no my tego nie wiemy. No podobnie obecna koalicja, no też nie wiemy na przykład, czy Polska 2050 na przykład będzie ponad progiem wyborczym, tak? Bo może nie będzie, tak? Za te 2,5 roku. Zobaczymy, jak...
No, wynik Szymona Hołowni tego nie zwiastuje, bo to jest właśnie wynik poniżej progu nawet.
No właśnie o to chodzi. Oczywiście trzeba rozróżniać wyniki wyborów prezydenckich a parlamentarnych, bo na przykład kandydaci PSL-u zawsze w wyborach prezydenckich dostawali bardzo słabe wyniki, a PSL zawsze dostawał całkiem przyzwoity wynik parlamentarny, już nie mówiąc o samorządowych. Więc to też nie zawsze jest takie jednoznaczne, aczkolwiek pokazuje pewną tendencję. Więc my też nie wiemy, jakie będą scenariusze koalicyjne na przyszłość, bo ja wątpię, żeby któraś z partii mogła rządzić samodzielnie. Ten scenariusz mi się wydaje w tym momencie najmniej prawdopodobny. Będą musieli szukać koalicjantów, ale kogo? I te wybory prezydenckie troszeczkę pokazują. Bo ja, panie redaktorze, powiem, że Sławomir Mentzen, on oczywiście startował w wyborach prezydenckich i być może liczył na drugą turę w pewnym momencie, ale on przede wszystkim budował poparcie swojego środowiska politycznego na wybory parlamentarne. I ten wynik około 15% daje bardzo dobry prognostyk na wybory parlamentarne.
No, jak szybko policzyłem, to jest tam 3 miliony wyborców bez malutkiego haczyka.
Mhm.
No to jest już duża siła tak naprawdę polityczna.
To jest duża siła. Jeżeli tej partii jakby uda się utrzymać ten elektorat albo go jeszcze poszerzyć, bo pamiętajmy, że to środowisko się no podzieliło, tak? No bo z drugiej strony odszedł Grzegorz Braun i on też trochę zabrał tego swojego elektoratu.
Zabrał albo pomógł uzyskać dobry, bo to też się o tym mówi, że być może Konfederacja bez Brauna jest mocniejsza.
Albo pomógł. No to oczywiście.
I to też tutaj od razu takie moje pytanie, czy ten podział właśnie nie wzmocnił tej prawicy, bo do tej pory mówiło się, że to Mentzen jest tym najbardziej skrajnie prawicowym kandydatem.
To też jest takie, tak, tak.
Wszyscy tutaj już mówili, że no takie mocne łatki były przypinane, że faszyści i tak dalej, a tu pojawia się Grzegorz Braun, który jest zupełnie radykalny, zupełnie skrajny. I tak w ogóle patrzę, wracając jeszcze do tych młodych, że generalnie skrajności, czy to lewicowa, bo Adrian Zandberg, czy prawicowa Mentzen, Braun, wśród młodych rządzą.
Tak, ale to chyba zawsze tak było, bo ja pamiętam sytuację z poprzednich kilku wyborów, to zawsze młodzi stawiali chyba na takie radykalizmy, czy lewicowy, czy prawicowy. No, Grzegorz Braun też jest oczywiście takim politykiem, który poprzez różnego rodzaju takie happeningi działa, prawda, co też się pewnie młodym ludziom podoba. On to pokazuje, to jest gdzieś pokazywane w mediach, no, tam wizyta w szpitalu, czy ta słynna gaśnica, prawda, czyli to się chyba młodym osobom po prostu podoba, takie happenerstwo. Czy to jest na dłuższą metę poważna polityka? Podejrzewam, że nie. Natomiast na krótką metę tak. I teraz jest pytanie, czy Grzegorz Braun będzie próbował budować jakieś środowisko, tworzyć jakąś, znaczy on ma już swoją partię polityczną, ale może coś nowego, poszerzać ten elektorat i czy będzie próbował w tych przyszłych wyborach po prostu wejść do parlamentu. No bo jeżeli te 6% udałoby się jakby na poparcie dla jego partii przenieść, chociaż to nie jest takie jednoznaczne, no to mógłby wejść do parlamentu, prawda, za 2 lata i być jakimś tam, prawda, recenzentem przyszłego rządu. Ale zobaczymy.
Który może zawierać byłego koalicjanta Konfederacji.
Na przykład. Tak więc to są. Oczywiście ja widzę zdziwienie wielu, wielu komentatorów, że w ogóle Grzegorz Braun takie poparcie uzyskał, no ale no jest też część elektoratu w Polsce, który jest po prostu no, radykalny, tak?
No, skoro Maciej Maciak uzyskuje tam 36 tysięcy głosów, no to widać, że każdy jakiegoś swojego frika, powiedzmy, zawsze wynajdzie.
I to nie oszukujmy się. To o czym świadczy. Dokładnie tak. Chociaż ja się tak zastanawiam, czy to jest ten elektorat, powiedzmy, jakiś taki stricte prorosyjski, radykalny, czy raczej niektórzy ludzie zrobili to po prostu dla beki, no bo oni widzieli tego pana Maciaka w kolejnych debatach. On był bardzo specyficzny. To nawet nie chodzi o jego poglądy, bo tam poglądy to jest jedna sprawa, ale jego sposób zachowania. Mnie tam rozśmieszyła taka sytuacja, kiedy podczas tej jednej z pierwszych debat on sobie wyszedł na papierosa, tak, w trakcie debaty. Był tak znudzony.
No tak.
Później ta sytuacja ze Stanowskim, prawda, gdzie tam przerwano wywiad. No taki jest dosyć kontrowersyjny, specyficzny. No ale to też pokazuje, prawda, że elektorat czasami głosuje w taki sposób nieprzewidywalny, tak.
No dobrze, to w takim razie już nie wchodząc w te pojedyncze scenariusze, co może się wydarzyć, ale i tutaj liczę na to, że my możemy liczyć ze strony pana doktora na jakąś analizę albo próbę pokuszenia się o przewidzenie wyniku tej drugiej tury. Bardziej Nawrocki czy bardziej Trzaskowski?
No jeżeli byśmy brali pod uwagę sumowanie elektoratów poszczególnych kandydatów, którzy odpadli w pierwszej turze, no to jeśli by to była taka prosta arytmetyka, no to pewnie Karol Nawrocki miałby większe szanse, ale to nie jest takie proste. Tak więc, tak jak mówiłem na początku, no po pierwsze mobilizacja, tak, żeby w tej drugiej turze było przynajmniej tyle samo osób, co w pierwszej, albo i więcej. Mobilizacja swoich elektoratów, mobilizacja koalicjantów, chociażby Koalicji Obywatelskiej, którzy podpadali i ich elektoratów. No z drugiej strony Karol Nawrocki musi tutaj uzyskać poparcie tych kandydatów prawicowych. Zobaczymy jak Sławomir Mentzen, zobaczymy Grzegorz Braun, Jest Marek Jakubiak, to myślę, że on raczej poprze, tak wprost.
Chyba już to nawet zrobił.
No chyba tak, on już przed wyborami już mówił, że raczej będzie wspierał taki support polityczny.
Zresztą w ogóle przed pierwszą turą to mówił, że...
Tak więc, tak jak mówię, oni muszą zmobilizować elektoraty tych środowisk, które są jakoś tam im bliższe politycznie. No i też musi być bardzo dynamiczna kampania wyborcza, to będą 2 tygodnie, więc bardzo dynamiczna, no jeżdżenie po Polsce. No, są już jakieś słuchy, że mają być jedna lub dwie debaty, ale też chyba są też jakieś różnice co do składu organizatorów, bo ja słyszałem, że sztab Karola Nawrockiego chce, żeby było 6 telewizji, tam między innymi Telewizja Trwam, Republika i tak, plus te główne media informacyjne. No druga strona chyba, nie wiem, czy się na coś takiego zgodzi, więc zobaczymy, czy będą te debaty, bo debaty też mogą mieć jakiś tam udział w ostatecznej decyzji. No też zobaczymy, bo ja też troszeczkę prognozuję, że może być też ta kampania negatywna, prawda, że mogą być jakieś wyciągane kolejne afery po obu stronach.
No i właśnie, czy tutaj są jeszcze jakieś trupy w szafie, chociażby Karola Nawrockiego, jak, nie wiem, może kolejne mieszkanie, albo takie wpadki nas czekają, jak z tymi debatami Rafała Trzaskowskiego.
Ja oczywiście tego nie wiem, ale domniemuję, że pewnie sztaby mają jakieś takie informacje, które mogą wpłynąć, prawda, albo nie wpłynąć. Jak się okazuje, że nie zawsze jakaś afera wpływa na poparcie danego kandydata. Więc tak jak mówię, zobaczymy, jaka będzie dynamika tej kampanii, zobaczymy te debaty, jak będą przebiegały. Zobaczymy, czy kandydaci, którzy odpadli w pierwszej turze, jakoś oficjalnie się odniosą do poparcia dla danego kandydata, a może nie. I co będą ci kandydaci główni mówić, tak? W jaki sposób będą chcieli przyciągnąć elektorat tych pozostałych kandydatów i komu się uda, no ten wygra, no bo to wystarczy, że no, dany kandydat zdobędzie no, tam jeden głos więcej, że tak powiem, i wygrywa. Ale ja bym się nie pokusił o takie jednoznaczne stwierdzenie, który kandydat wygra, ponieważ nawet te wyniki pierwszej tury pokazują, że to jest dosyć wyrównane, że tutaj nie ma jakiegoś ewidentnego zwycięzcy, to jest bardzo wyrównane, co powoduje, że jest bardziej nieprzewidywalne, a te wybory prezydenckie, one są zawsze nieprzewidywalne. Niech pan redaktor spojrzy od 90 roku, kiedy Tymiński wszedł, prawda, później Kwaśniewski wygrywa z Wałęsą, który na początku miał większe poparcie, później Kwaśniewski wygrywa w pierwszej turze.
Potem Kaczyński wygrywa z Tuskiem, chociaż przegrał pierwszą turę.
Na przykład, później jest Bronisław Komorowski, który przegrywa z Andrzejem Dudą. Czyli to są tak nieprzewidywalne wybory, to jest tyle czynników, to też zależy, czy dany kandydat nie będzie miał jakichś wpadek dużych, prawda? Bo pamiętajmy, że często jakieś wpadki, które ośmieszają kandydata, mamy teraz memy, memokrację trochę, to też powoduje, że ludzie patrzą na jakiegoś kandydata, a skoro on jest śmieszny, to nie będziemy na niego głosować.
No tak, te memy chyba teraz głównie uderzają w Rafała Trzaskowskiego, który spodziewał się wyższego wyniku.
I tutaj chcę zapytać, bo prawica skradła nam dzisiaj show i prawica dzisiaj świętuje, otwiera szampany, już niektórzy to w ogóle odtrąbili zwycięstwo w drugiej turze, ale jest coś pozytywnego, czego może się doszukiwać ten elektorat właśnie trochę bardziej liberalny, trochę bardziej na lewo, centrolewicowy, no bo te wyniki tej parlamentarnej lewicy, która przegrywa z Adrianem Zandbergiem, czy też no właśnie chociażby Szymona Hołowni, Rafała Trzaskowskiego, nie są jakieś wybitne. I tutaj pytanie, czy oni mają jakieś coś, co można by tu powiedzieć, bo nie chciałbym, żebyśmy tutaj wpadli właśnie w taki wir prawicowy super, tylko też, czy możemy znaleźć jakieś pozytywy w ogóle?
Mhm. Mhm. Znaczy sam wynik kandydata Koalicji Obywatelskiej on nie jest zły, prawda? Znaczy po półtora roku rządzenia to nie jest zły wynik, czyli sam Trzaskowski dostał dobry wynik. No, pytanie jest otwarte co do tych pozostałych koalicjantów. No i tutaj trzeba od razu powiedzieć, że było też duże rozbicie, prawda, bo mieliśmy wielu kandydatów lewicowych, prawicowych, tych pozaparlamentarnych, no, bo poza panią Biejat przecież była i pani Senyszyn, prawda, i był Adrian Zandberg, więc to też powodowało, że te wyniki są jakie są, ale głównym obciążeniem było oczywiście to, że to są koalicjanci tworzący obecny rząd. I czy coś pozytywnego? Znaczy ja bym powiedział, że te kampanie robione przez Szymona Hołownię czy przez panią Biejat, one nie były złe, to były dobre kampanie. Pan Szymon Hołownia jest bardzo retorycznie sprawny, no to jest jednak były dziennikarz, który pracuje w mediach od lat. On robił dobrą kampanię, natomiast no, ludzie jednak w pewnym sensie osądzili go, tak, za współrządzenie, tak, bo się często odcinał od tego, że jest, trochę był w kontrze, tak, od tego, że obecnie rządzi, no przecież jest marszałkiem Sejmu i troszeczkę jednak go ukarali za to, tak, mimo dobrej kampanii, prawda, dosyć sprawnego. No pani Biejat też miała dosyć sprawną kampanię. Ta problemem było chyba to, że w przeciwieństwie do Mentzena, gdzie przychodziły tysiące ludzi, to na jej debaty przychodziło bardzo mało osób. Mimo że miała, widziałem te, prawda, jakieś relacje z tych spotkań, no całkiem sprawną tą kampanię. Więc czy coś dobrego? No one sprawne kampanie, natomiast no, obciążeniem było to, że są w koalicji no i teraz zobaczymy, jaka będzie ich odpowiedź na to, co powiedział wczoraj Rafał Trzaskowski, który nawołał, żeby te elektoraty zagłosowały na niego. No wiem, że Szymon Hołownia od razu jakby zadeklarował wczoraj na wieczorze wyborczym, że będzie popierał Rafała Trzaskowskiego. Pani Biejat jeszcze nie jestem pewien, czy coś takiego.
Nie, pani Biejat uniknęła tej odpowiedzi, tak, bardzo ostrożnie podeszła.
Ona chyba będzie ostrożnie na razie do tego podchodzić.
Mówiła o tym, że zobaczymy, co Rafał Trzaskowski zaproponuje temu lewicowemu elektoratowi.
Dokładnie tak. Czyli to powoduje, że też nie cały elektorat może pójść na te wybory i zagłosować. Część może tak, część nie. No sam Rafał Trzaskowski już podczas wczorajszego przemówienia Powiedział, że będzie jednak szedł w stronę tych takich światopoglądowych postulatów. Mówił tam między innymi o aborcji. Okej, to jest jakby otwarcie się na ten elektorat lewicowy czy lewicowo-liberalny, natomiast ja rozumiem, że on jakby już nie walczy o ten elektorat centrowy czy prawicowy całkowicie. I to też jest jakiś sygnał, tak, przed tą drugą turą.
Dziękujemy za tą analizę i ja mam nadzieję, że podpisze się pan pod tym, że pod moim apelem, bo chciałem też zaapelować o to, żebyśmy po prostu nie wchodzili w te wojny takie plemienne, a głosowali i akceptowali to, że ktoś może mieć odmienne poglądy.
Oczywiście tak, po pierwsze idźmy głosować, głosujmy sercem i rozumem, tak? To, co czujemy, idźmy, zagłosujmy, nie patrzmy na sondaże, obserwujmy kandydatów, słuchajmy, co mówią, czytajmy ich programy i idźmy głosować.
Dr Łukasz Lewkowicz, Katedra Myśli Politycznej i Komunikowania Politycznego UMCS. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.